Czasu przy naszym telefonie dyżuruje pan profesor Jan Miodek już półtorej godziny, ale pan profesor nie miał ani chwili wytchnienia.
No już półtorej godziny. Półtorej godziny chyba, tak. Tak, i podpisywałem jednocześnie, więc to był symultanizm absolutny, tak.
Telefony dzwoniły. Panie profesorze, pan znany jest z takiego bardzo nowoczesnego podejścia do poprawnej polszczyzny i związanych z nią problemami. Ja chciałabym zapytać, czy wśród pytań telewizów były i pytania, które zaskoczyły pana profesora zbyt tradycyjnym podejściem.
Nie, ja myślę, że były, natomiast powtarzało się kilka razy i proszę pani, tak jest na wszystkich spotkaniach. Nie w telewizji też. Pytają ludzie, proszę pana, co to jest to jakieś w Szczecińskiem, w Warszawskiem, we Wrocławskiem? Ja, proszę pani, z takim grymasem na twarzy odpowiadam, no jest coś takiego bardzo sztucznego, że jeśli mamy na myśli region, to wtedy piszemy, bo z tym mówieniem to wie pani jak to jest, to jest sztuczne. To wtedy piszemy we Wrocławskiem spadło 5 centymetrów śniegu, czy w Szczecińskiem, czy w Poznańskiem i wtedy dużymi literami. A jeśli w województwie, to w poznańskim, szczecińskim, radomskim. To jest, proszę pani, norma, co tu dużo mówić, reliktowa, która powinna być uproszczona, powinno się mówić we wrocławskim i w województwie wrocławskim, ewentualnie ten region pisać przez duże W. Powinno, no ja dzisiaj o obowiązującej normie ciągle przypominać muszę, ale byłbym obłudny, gdybym powiedział, że to jest norma życiowa. Ona jest nieżyciowa.
Czyli widzowie zgadzają się z tym.
Tak, tak.
Ja pięknie panu dziękuję za to, że zgodził się pan przyjąć nasze zaproszenie i spędzić z nami tyle czasu.
Ja dziękuję za zaproszenie. Dziękuję ślicznie.
A w naszym studiu, proszę państwa, jest już Agata Młynarska razem z Jurkiem Owsiakiem, czyli znakomita reprezentacja programu Rób ta co chce ta.
Dziękuję bardzo.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę Państwu przedstawić mojego dzisiejszego gościa, pana Jerzego Owsiaka.
Dzień dobry, nazywam się Jurek Owsiak. Chciałbym powiedzieć, że obok mnie stoi Agata Młynarska.
Bardzo się cieszę, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy czuje się pan tutaj zagubiony?
Nie, czuję się tak jak u nas w programie Rób ta, co chce ta, czyli bum, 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 bum. Dzisiaj ledwo tutaj zdołałem wejść. Ogromne, ogromne tłumy i z jednej strony to dziwi, z drugiej strony to cieszy. Jesteśmy tutaj, gdzie właśnie program Rób ta, co chce ta powstaje. My już chyba tydzień czy 2 tygodnie temu zrobiliśmy dni otwarte i muszę powiedzieć, że nie wyobrażaliśmy sobie, że na taką dużą skalę można to zrobić w całej telewizji.
Obchodziliśmy w naszym programie jubileusz, tak.
Jest to po prostu szalony dzień, chyba tak.
Jurku, ja mam dla ciebie propozycję. Przy telefonie jest pan profesor Jerzy Miodek. Pamiętasz kiedyś?
Jan, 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 tak jest.
Kiedyś pan Jan Miodek, znowu pomyłka, ja się całe życie zawsze mylę.
I to jest dla mnie troszeczkę...
Kiedyś marzyłeś o tym, żeby go mieć do swojej dyspozycji w swoim programie.
Znaczy, jakby to panu powiedzieć...
Chodź, przesuń się.
Proszę puszczać, panie Jurku, tak.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cześć, Jurku.
Cześć, kłaniam się. Dzień dobry.
Czy ja mogę mówić...
Czy ja z panem profesorem mogę się przywitać jako jedyna osoba, która tutaj naprawdę się myli?
Witam serdecznie. Kłaniam się pięknie. Kłaniam się pięknie.
Agatko, ze mną?
Magdo, cześć.
Oni się przyznają na co dzień i takie też... Czy jeżeli ja mówię siema, to jest poprawnie?
I że jak pan jak mówi?
Jak ja mówię siema, siema, to jest dobrze, czy to jest źle?
Wie pan, no to jest na pewno jakaś konwencja jakiegoś stylu młodzieżowego siemasz czy siema. Mój syn pana uwielbia, 16-latek.
Czyli siema. <laughs> Czyli siema.
Tak, siema, tak.
Jeżeli ja bym mógł, póki...
<laughs>